Hej, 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 siema wszystkim, tu kamruz, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone, gdzie dzisiaj będziemy grali sobie całkiem, całkiem, całkiem zabawnym deckiem. Mamy do zrobienia trzy questy: Hunter Mage, Rogue Warrior bądź Shaman. Mam ochotę zrobić Mage'a i celowaliśmy w tego Mage'a od dawien, dawien, dawien dawna. Mam ochotę go zrobić. Robimy dzisiaj Casino Mage'a. Czym jest Casino Mage? Jest to Mage pod losowość, tak, R N Jesus, tylko zamiast Priesta mamy Mage'a. Zróbmy to, mam taką ochotę, zagrajmy Casino Mage'em, Arcane Missile. Niech będzie, pierwsza losowość, jaką mamy, za jeden many nic więcej nie mamy, nope. Za dwie many mamy coś losowego, patrzymy, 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 nie mamy. E, co mam dalej? Mamy Flamewakera, oczywiście bierzemy to, mamy powiedzmy Effigy, to może być całkiem ok. Przywołujemy randomowego miniona w podobnym koszcie. Dalej, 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 dalej. Mirror Entity można sobie powiedzieć, że to jest coś losowego, ale zostawmy to może na potem, bo to nie jest do końca losowość takiej, jakiej szukamy. Spellsinger oczywiście jest bardzo losowy, to chcemy. E, dalej, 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 nic, nic z tych rzeczy. Conjurer daje nam losowe karty w Discoverze. Servant of Yogg-Saron oczywiście, że tak, oczywiście, jak żeby inaczej. Faceless Summoner oczywiście bierzemy. No i to tyle, e, jeśli chodzi o karty klasowe. Może ewentualnie tym Mirror Entity jeszcze się jeszcze przejrzymy co i jak tutaj. Za jeden mamy, co mamy? E, Zerusa oczywiście. Mogłem wziąć Finlaya, czemu by nie. Potrzebujemy tego early game'u, myślę, całkiem. Mogę wziąć Young Priestkę, ale w sumie niezbyt mnie to kusi. Lecimy dalej, może ją weźmiemy, może nie. Zależy od tego, jak bardzo potrzebujemy early game'u. Dalej, dalej, dalej. Co my dalej mamy? Dalej mamy, mamy, mamy Huge Toad, Flame Juggler, bardzo spoko, Mad Bomber, Mana Storm i Cho. Oczywiście obie te karty muszą być. Lecimy dalej, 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 dalej. Jak wygląda nasz curve? Zatrzymany mam całkiem niezły curve, ale weźmiemy Brana. Bran jest super, jest naprawdę bardzo fajny. Ponieważ mamy dużo Battlecry w deku, które dają losowe rzeczy, więc ten Bran, jakby nie patrzeć, też daje nam losowość. Poprzez efekt, który... No, poprzez efekty innych kart, więc niech będzie. Eee, Mind Control Tech standardowo, niech będzie. Dalej, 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 niech będzie Tinker. Mamy już mało miejsc w deku, jakby nie patrzeć. Mamy już bardzo mało miejsc w deku. Hmm, co nas mocno interesuje? Przejrzyjmy te karty. Za cztery many w sumie nie mamy żadnych kart. Tak naprawdę. W sumie nie mamy kart za cztery many, które by mogły nas zainteresować. I to może być problem. A no nie mamy. Zajrzyjmy jeszcze na... Ile mam w ogóle speli? Raz, dwa, trzy, cztery. My nie mamy speli w tym deku. Wiecie? Muszę to jakoś inaczej rozegrać. Muszę to jakoś inaczej rozegrać. Może wypiszemy Tinkera, ponieważ on nie jest tak istotny jak w przypadku Priesta. W momencie ma dużo więcej removali, które mogą nam podejść. E, myślę, że za dwie many wezmę Skaraba, bo jednak on może dać nam e, sekrety i cokolwiek, co nam jest potrzebne. E, Mind Control Tech myślę, że nie będzie aż tak istotny, ponieważ mamy jakieś formy removalu, które możemy zdobyć, więc powiedzmy, że nie.
E, oczywiście bierzemy Yogg-Sarona. Oczywiście, że bierzemy Yogg-Sarona. Jak żebyśmy mogli go nie brać. Bęk, dziękuję. Eee, Ragnarosa myślę, że weźmiemy kartę, która daje losowe rzeczy. Co jeszcze można zdobyć? O... Sylwanka chyba standardowo będzie ok, tak myślę. Losowe przejęcie stwora przeciwnika. No dobrze, czy taki deck mnie usatysfakcjonuje? Czy może coś za cztery many? Czy może jednak bym chciał coś za cztery many? Może Fidżi wyjebać? I w zamian, bo mamy spell rzeczy za trzy many. Mm, I może zamiast tego dać, dać, dać coś za cztery many, żeby było pod carry. Hungry Dragon? Coś takiego? Będziemy mogli ze specjala dobić to, co wyleci przeciwnikowi, może. To by miało jakiś sens, powiedzmy. Ewentualnie wyjebać tego Finleya i wstawić jednego Mind Control Techa. Żeby był, bo to jest taki, taka klasyczna karta. Coś takiego. Casino Mage w ten sposób. Nie wiem, czy będzie aż tak dobrze działać, jak podejrzewam, ale spróbujmy. Casino Mage. Dobra, spróbujemy zrobić coś takiego. Podejrzewam, że R N G będzie dużo lepiej działać, biorąc pod uwagę jego karty dostępne. Mamy niską rangę, więc w sumie możemy zagrać sobie na rankę, tak sobie sprawdzić, jak będzie się działało to przeciwko metadekom. No nie wiem, zobaczmy. Zobaczmy. Może to być całkiem ciekawe. O i tak, myślę, że to może być całkiem ciekawe. Aż mamy mało speli w tym deku, bo ogólnie mamy mało losowych speli. Hmm. Trochę. Trochę tak. Więc my właściwie całe spele będziemy dobierać za pomocą naszego Discoveru, tak naprawdę.
You asked for it.
To raczej nie będzie dobrze działać, ale... Ale nie zmienia to faktu, że jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Spróbujmy. Co nam szkodzi? Testujemy, moi drodzy. To jest odcinek z serii Troll and Fun. Uuu.
I greet you.
Hello.
Hello. Jest to odcinek z serii Troll and Fun, gdzie gramy dekami, które niekoniecznie mają prawo bytu. Niekoniecznie mają prawo bytu. Ale, ale, ale. Eee, zróbmy tak może. Może nam się poszczęści, walnij tu. Ech, cóż, mogę powiedzieć. Uuu. No bardzo bym chciał użyć bombera. O, ho, ho. Czyżbyś chciał się wymienić może, przyjacielu?
Get it out! Get it out!
Może jednak. Jak bardzo chcę wystawić jego?
Zróbmy najpierw tak. Uwaga! Raz, dwa, a powiedzmy, że trzy. Mógłbym go zachować przy życiu. Albo mógłbym zostawić monetkę na Flamewakera. Myślę, że to może być lepszy pomysł. Ewentualnie na Servant of Yogg-Saron. Rawr. Flamewaker. Zdecydowanie, biorąc pod uwagę to wszystko, za jeden życia. Naprawdę się nie wymieniasz? Okej. Jestem usatysfakcjonowany z tego, co ujrzałem. Niech będzie Arcane Missile. Zostawimy sobie monetkę. Bo why not? Oh yes! Oh yeah, you got it! <laughs> Dobrze. Skontrowaliśmy Murloc. What? Czy to jest token? To jest token Warlock, ale... What? You fucking what, mate?
Who knows what secrets we'll uncover? Oh, yeah, you got it! What?
Dodajmy mu speli. Dodajmy sobie speli. Okej. Powiedzmy, że ma to sens, może. Zobaczmy, co im podeszło. Mam nadzieję, że mi przeżyje Bran, ponieważ będę mógł użyć Servantu of Yogg-Saron. I to by było całkiem ciekawe. Bo ja raczej nie będziemy przytrzymywać do tego Yogg-Saronu, ponieważ nie mam aż tylu speli w naszym deku, żeby Yogg-Saron miał, nie wiem, po, kom po trzydzieści speli na combo. Yogg-Saron zazwyczaj będzie wyrzucać, nie wiem, po pięć speli max. No ale tak czy siak. Ten deck trochę inaczej działa niż R N G S, nie? Troszkę inaczej. Nie wiem jeszcze jak. Bo dopiero testujemy, ale... Ale jest śmiesznie. Spellsinger jest śmieszną kartą. Szczególnie Mage ma całkiem dobre karty pod względem statystyk, jeśli chodzi o R N G. Nie będę tego ukrywać. What the fuck? Okej. To jest ciekawe, że tak to ujmę. Why do you call? Money, money, money. Always funny. Co dostanę? Bash. W kogo? Dzięki. I... Savage Roar! Uuu.
A this is nice, this is nice. Pretty, pretty good. Czy chcę wyrzucić to? Powiedzmy. Hopsa, hopsa, hopsa. I gdzie poleci ogień?
I'm I can't do that.
Perfekcyjnie! O mój Boże! Wow, nice! Ten deck tego typu jest... No, bardzo podatny na A O E. Albo jakiekolwiek obrażenia. Ho! Swipe. Uuu, zostawił mi Brana.
Put this apple on your head.
To nie ma największego value. Przyjacielu.
Yeah, it's wrong. Wanna blow something up?
Podwójny bomber! Dobijemy? A, zdjęte. I przy okazji za zabrał Brana ze sobą, nie? Zdrajca! Aj tam. Jej! Udało nam się. Pierwsza wygrana Casino Mage'em. Potrzebujemy jeszcze dwóch, żeby zrobić quest. Nie poszło tak źle. Znaczy, mieliśmy karty, które dobrze kontrują przeciwnika, ale... Zastanawiam się, czy chcę brać Effigy. Tak naprawdę mocno się zastanawiam. Do deku. Bo to zawsze spell pod Flamemakera.
Jaina versus Valeera.
Nie wiem. Jaina versus Valeera.
Watch your back. You asked for it.
Skarabym sobie zostawił. Jako formę doboru karty. A reszta ta karta jest ok. Jeżeli on nie rzuci nic zacnego, to myślę, że nie wiem, wrzucimy Skaraba tak popchasz. Z drugiej strony tak stricte pod tempo. Money, money, money. Must be funny.
The pleasure is mine.
In the rich man world. Dobra. The pleasure is mine.
Hello.
Greetings. Więc tak, nie chcemy być podatni na backstab. On ma monetkę. A raz, zagrajmy tak. Ze skarabem możemy poczekać. Może w międzyczasie podleci Bran i będziemy mieli dwa dobory kart. Może. Jest taka ewentualność? Owszem, jest.
Hey, hey, do you want to buy a funnel cake?
Hmm. Dajmy sobie spell.
Dead or alive.
Really? Really? Testy! No cóż, przyjacielu, ciekawe, że dostałeś lepszą. Znaczy w sumie mogę dobrać sobie trochę tych kart. Jakby nie patrzeć. Mamy tanie karty tutaj. Z tego może być value. Owszem, może być. Może, może, może. Może, może, może. Może, może, może. Czy nie ma dobrej opcji wymiany, jeśli chodzi o noże? Może, noże, noże. Czy, znaczy, oczywiście, może użyć noży i zabić mi Flame Jugglera, ale chodziło mi o Deadly Poison. O synergię, kombinację, combo z Deadly Poison.
Za full many. Bo tak to może użyć za dwie many swoich nożyków, ale zostanie mu jedna mana prawdopodobnie niewykorzystana.
So many options.
Chociaż to pewnie jest Deathrattle Roga, ale biorąc pod uwagę, że ma tego typka za dwie many z Deathrattlem, więc pewnie ma spell, który daje mu jedną kartę. A, to jest Katun. Kafun, Kafun, Kafun! Friday, Friday, fun, fun, fun. Friday, Friday, fun, fun, fun. Jej! No musiałeś go zranić, no dobra. Ważne, że zabił Kafun, Kafun, Kafun miniona. Jak on się nazywał dokładnie? Disciple of Katun, Kafun, Kafun. Dobra, mniejsza. Mniejsza. Mhm. Co dalej? What's more? What's next? Arcane Blast. Okej. Taki droższy backstab.
This guy's toast.
Mam możliwość wymiany z tym przyjemniaczkiem. U, to jest ciekawe. To jest ciekawe, czy chcemy go rzucić teraz? Mógłbym e, wystawić to i to i dobrać dużo kart, ale wiecie co, zróbmy tak. Jestem ciekawy, co z tego wyniknie. Okej. Cóż, jeśli będziemy walczyli pod przewinięcie, raczej nie będę się musiał niczego bawić. Mam więcej serwantów jak Saron. Sługusów jego. Dobra, następnie Huge Toad, Lorewalker, Skarb. I weźmy pod uwagę, że on zapewne ma tych typków za dziewięć many, które niszczą nasze kreatury.
So many options.
Bo to jest deck pod Kafuna. Czyż nie? Gang Up. Czy to nie jest najgorszy Gang Up, jest bardzo spoko. Swoją drogą. Tak serio spoko. Mamy mało takich dość sporych kart. Masz monetkę? Masz. My mother does love this face. Money, money, money. Ooh, must be funny. Zróbmy najpierw tak.
Jade Serpent Guide.
Przyjacielu! Przyjacielu. Witam cię na moim pokładzie. Nie jest go w stanie zabić z nożyka. A tą trochę przyblokuję opcję wykorzystywania speli.
Take heart, young. The Earth Mother is near.
Mm. To jest bolesna karta. W sumie w ten sposób dobiorę więcej, o jedną kartę więcej. Niby dałem mu polimorfię, ale z drugiej strony Ja dobiorę dużą ilość kart. Dużą ilość kart. Serio dużą. Holy shit. Niestety nasz czop prawdopodobnie tego nie przeżyje. A, co będzie bolało. Ale przynajmniej mamy duży dobór kart. Pytanie, jak będzie wyglądała sprawa z tempo, które zapewne straciliśmy w bardzo dużym stopniu. Nie, nie rób tego. <laughs> Son of a bitch.
Are you my master?
Are you my master? Aha. Przydałby się jakiś, nie wiem, Blizzard czy coś. Uuu. Dobra, jak chcę to rozegrać? Eee, mógłbym wsadzić Ragnarosa. I nie będzie mógł mi go jeszcze zabić. Mogę się obawiać Sapu. Ale to powinno na coś wpłynąć. Zagrajmy go teraz, bo nie będziemy mieli lepszej okazji. Papa, by fire be purged. Okej. Okay. Myślę, że to może być całkiem okej. No. Może to być całkiem okej. Zabiliśmy jednego miniona, on nie może mi go jeszcze zabić. Jeżeli on przeżyje, zniszczy kolejnego miniona, bądź go zaatakuje za osiem. Wolałbym, żeby coś zniszczył.
Many options.
A na następnych turach możemy mieć dużą, duży czynnik losowości. W tym może nam zginąć na przykład Fire Lord Ragnaros. I to będzie bardzo niefajne. Ale kto by się tym przejmował? Liczy się fun, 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 fun! Fun! Friday, Friday, fun, fun, fun. Wow, naprawdę Assassinate ci poszedł od Spellsingera.
Hear its call.
Nice.
Choose soon.
Dobra, ja chcę to rozegrać.
Closely.
Pierw zrobimy tak. Dostałem dobór kart. Cóż mogę rzec? Flamewaker? Prawdopodobnie jestem, nie wiem, martwy. To nie było najlepsze zagranie kart. Hmm. Może powinienem zrezygnować z motywu stuprocentowego R N G. Tylko pójść trochę w stronę... No dużo mamy kart R N G, ale jednak jakiegoś removalu potrzebujemy. Może. Może to nie będzie takie głupie. Bo wiecie, mamy dużo fajnych kart na mapie, które możemy zagrać, a jeżeli przeciwnik się tak rozsypie trochę, to jak ten Flame Strike byłby całkiem dobry. Jednak. Money, money, money.
Co dalej? Ile my w ogóle spelli zagraliśmy? Nie pamiętam, nie liczyłem. Flamewaker byłby niezły. Hmm. Mogłem wyrzucić Spellsingera. Albo Eternal Conjurera. Albo Servanta i Eternal Conjurera.
Hmm, I must choose.
O. To mogłoby być ciekawe. O. To mogłoby być nawet ciekawe. My spelli bardzo mało zagraliśmy, wyrzucić Yoga nie będzie zbyt opłacalne.
I
Czy kon dostał koleś z wiechy? Czy mi się zdaje?
Listen closely.
Jep. Uuu. Dobra, wpierw zróbmy tak.
I'm not lonely anymore.
Co tu się odwaliło?
Separate lines, please.
Uuu. Czy gościa wywaliło? W sumie byłoby troszkę smutne. Tak troszkę bardzo smutne. Tak bardzo, bardzo smutne. Wrócił do życia. Może miał laga dlatego. Czy no cóż, dzięki temu troszkę wygrywamy. Ale spoko, spoko. Będziemy starali się wrzucić yoga. Ile my spelli zagraliśmy? Kuźwa, nie pamiętam. Ten deck ma mało spelli, muszę dodać więcej spelli do tego decku. Definitywnie. Ten deck bardzo mocno się opiera na Discoverach, ale... Od razu podkreślam, że ten deck nie miał działać, ok? Ten deck nie miał działać. Ten deck miał być losowy. Hmm.
My dream ends.
Uuu, Kafun.
Your nightmare.
No to dobry Kafun. <laughs> Dobra, ogólnie potrzebujemy raczej... Nie wiem czego.
You want it?
Spela?
I got it.
To jest interesujący spell. Na swój wykwintny sposób.
Wanted, dead or alive. No ticket, eh?
No niech będzie. Zostanie to, że strzelimy Kafunem. Kafun, Kafun, Kafun. Nie planuję go zabić. Planuję wpierw zagrać Kafuna. Przestań mi hałasować za oknem! To, że otworzyłem okno, bo mi jest mi gorąco, nie oznacza, że macie prawo mi psuć odcinek. Cicho tam. No. <laughs> O, czy ta się nie wyratuje jeszcze? Bo ja jak bardzo chcę wyrzucić Kafuna. Bo mógłbym wyrzucić jego i jego, a wyrzucić Kafuna.
Jala. Force of Nature. A, Vaporize! <laughs> Vaporize! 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 <laughs> A, zajebiste! <laughs> Czy ile zagraliśmy speli? Tylko pięć. Boże, ale żal. Tak mało. Tak mało. Wciąż jednak Vaporize. Uhuhu. Uhuhu. Uhuhu.
I can.
Brawo, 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 brawo. Win streak tym deckiem, come on. No ale dobra, spróbujmy wygrać jeszcze jedną grę.